Witajcie, minął kolejny tydzień, zatem piątek, piąteczek, piątunio. Po zmianie systemu podatkowego w Polsce bardzo dużo mówi się o znacznie mniejszych wpływach do budżetu samorządów. Oczywiście chodzi o udział w podatku PIT i CIT. I tak w przypadku Bytomia zamiast planowanych 240 milionów złotych jest to niespełna 190 milionów. I gdy nałożymy na to znaczący wzrost kosztów spowodowany wzrostem cen paliw, prądu, gazu, robi się naprawdę duży kłopot. I to tak jak podobnie w Waszych budżetach domowych macie coraz większy problem z ich spięciem, tak i u nas ten problem występuje, jest wiele niedoborów w wielu dziedzinach funkcjonowania miasta, ale póki co radzimy sobie. Rząd zapowiada, co prawda, subwencję wyrównawczą, ale w roku 2024, a teraz musimy ponosić koszty, nie mając wpływów. No i trochę dziwne jest to, że z informacji, jakie podają media, rząd mówi, że wpływy do budżetu są większe niż zaplanowane o 34,5 miliarda złotych, więc wydaje mi się to trochę niesprawiedliwe, że my musimy sobie radzić, a tam są nadwyżki. No ale cóż, trzeba realizować swoje zadania i tak właśnie w myśl realizacji tych zadań, także nowych, czyli konieczności wypłaty dodatku węglowego, przyjmujemy już wnioski, wpłynęło ich do tej pory blisko 900, spodziewamy się ich około 12 tysięcy. Mam nadzieję, że rząd bardzo szybko uchwali nowe przepisy i wspomoże również tych, którzy ogrzewają swoje domy i mieszkania innymi paliwami, bo przecież ograniczanie się do osób, które kupują węgiel, jest wysoce, wysoce niesprawiedliwe. Jak już informowaliśmy Was wcześniej, uruchomione zostało przy schronisku miejskim w Bytomiu egzotarium dla ptaków, płazów i gadów. Wnioskowaliśmy o znacznie szerszą liczbę gatunków, które mogłyby tam się schronić w przypadku sytuacji trudnych, ale otrzymaliśmy zgodę na tą grupę, którą wymieniliśmy w naszych komunikatach. Dziś podpisuję również umowę na dofinansowanie z PFRON, dofinansowanie w wysokości 160 tysięcy złotych dla warsztatu terapii zajęciowych. To ośrodek który pewnie znacie, który pomaga osobom niepełnosprawnym. Na weekend oczywiście w Miechowicach kino plenerowe, które rusza o 21:15. Serdecznie Was tam zapraszam. No i parkogranie przy stawie, które cieszy się dużą popularnością. Zatem po raz kolejny zapraszam Was na następną edycję. A dzisiaj życzę spokojnego piątku, no i udanego, wesołego weekendu. Do usłyszenia, do zobaczenia.